W tym poradniku pokażę Ci krok po kroku, jak kupić hosting w Bluehost i skonfigurować stronę na WordPressie. Omówimy wybór planu Bluehost, rejestrację darmowej domeny, sposoby na obniżenie kosztów przez zarządzanie dodatkami przy zakupie oraz jak sprawdzić, czy Twoja strona WordPress jest już online. Po obejrzeniu tego filmu będziesz mieć skonfigurowany hosting i automatycznie zainstalowaną stronę na WordPressie. I jeszcze jedna szybka uwaga. Jeśli skorzystasz ze specjalnego linku w opisie, otrzymasz Bluehost w najniższej możliwej cenie. Dobrze, zaczynajmy. Po kliknięciu linku rejestracyjnego w opisie trafisz na tę stronę z planami hostingowymi Bluehost. Plan Starter kosztuje jeden dolar i dziewięćdziesiąt dziewięć centów miesięcznie przy umowie na trzydzieści sześć miesięcy. Hosting obejmuje do dziesięciu stron, dziesięć gigabajtów dysku, darmowy S S L i darmową domenę na rok. To dobre rozwiązanie dla początkujących. Plan Biznes kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięć dolara miesięcznie, oferuje więcej miejsca, kopie zapasowe i dodatkowe funkcje bezpieczeństwa. Plan e-commerce kosztuje sześć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć dolara miesięcznie i jest przeznaczony dla sklepów internetowych, oferując integrację z WooCommerce i narzędzia do obsługi płatności. W tym poradniku wybiorę plan Starter, ponieważ jest najtańszy i w zupełności wystarczy na początek. Kliknij Wybierz plan, aby kontynuować. Teraz czas wybrać nazwę domeny. Bluehost daje Ci darmową domenę na pierwszy rok, co jest świetną premią. Wpisz nazwę, którą chcesz wybrać. Niech będzie krótka, łatwa do zapamiętania i najlepiej z dopiskiem com. Na przykład wpiszę bluehost demo kropka com. Jeśli Twój pierwszy wybór jest niedostępny, po prostu wypróbuj inne warianty, aż znajdziesz ten, który Ci odpowiada. Gdy już będziesz zadowolony ze swojej domeny, kliknij dalej. Po wybraniu domeny zostaniesz od razu przekierowany na stronę realizacji zamówienia. Oto jak postępować z dodatkowymi opcjami. Dodatkowa opcja, ochrona i prywatność domeny, ukrywa Twoje dane osobowe, takie jak imię, e-mail i adres, przed publiczną bazą danych. Zamiast tego wyświetlane są dane kontaktowe Bluehost. To pomaga ograniczyć spam i chroni Twoje dane osobowe. Jeśli prywatność jest dla Ciebie ważna, możesz zostawić tę opcję zaznaczoną, ale jeśli chcesz zaoszczędzić, możesz ją odznaczyć. W tym poradniku odznaczę tę opcję, aby koszt był jak najniższy. Bluehost oferuje również próbny okres profesjonalnej poczty e-mail przez pierwszy miesiąc za darmo. Upewnij się, że długość Twojego planu jest ustawiona na trzy lata, aby uzyskać najniższą miesięczną cenę. Teraz przejdź dalej i wpisz swoje dane, takie jak imię, e-mail oraz informacje o płatności. Po prawej stronie dokładnie sprawdź podsumowanie zamówienia. Gdy wszystko się zgadza, kliknij Prześlij płatność. Zanim Twoja strona stanie się w pełni aktywna, Bluehost może poprosić Cię o potwierdzenie adresu e-mail. Czasami pojawia się to od razu, ale innym razem może to zająć kilka minut. Otwórz skrzynkę odbiorczą e-maila, którego użyłeś podczas rejestracji, i poszukaj wiadomości od Bluehost z prośbą o potwierdzenie domeny. Jeśli nie widzisz jej w skrzynce odbiorczej, koniecznie sprawdź folder spam lub oferty, na wszelki wypadek.
W tej wiadomości znajdziesz przycisk z napisem Potwierdź adres e-mail. Kliknij go, aby potwierdzić swoje konto. Gdy to zrobisz, status Twojej strony zmieni się z oczekujący na aktywny. Powinno to wyglądać tak. Bluehost automatycznie skonfiguruje Twoje konto hostingowe i zainstaluje WordPressa, dzięki czemu Twoja nowa strona będzie gotowa do działania bez żadnych dodatkowych kroków. Po zakończeniu płatności Bluehost przeniesie Cię do Twojego panelu. Oto jak sprawdzić, czy wszystko działa poprawnie. Najpierw znajdź zakładkę strony internetowe w swoim panelu Bluehost. Powinieneś zobaczyć tam swoją nową domenę. Obok niej będzie przycisk WordPress. Edytuj stronę. Kliknij go, a powinno Cię to przenieść prosto do Twojej nowej strony WordPress. Jeśli to widzisz, gratulacje. Twój hosting i WordPress są w pełni aktywne. Właśnie kupiłeś hosting w Bluehost, zarejestrowałeś swoją darmową domenę i potwierdziłeś, że WordPress jest zainstalowany i działa. Teraz możesz zalogować się do swojego panelu WordPress i od razu zacząć budować swoją stronę internetową. Jeśli ten poradnik Ci pomógł, kliknij przycisk Lubię to, zasubskrybuj po więcej przyjaznych dla początkujących poradników WordPress i nie zapomnij skorzystać ze specjalnego linku zniżkowego w opisie, aby zaoszczędzić na hostingu. A jeśli jesteś gotowy na kolejny krok, sprawdź mój przewodnik krok po kroku po WordPressie dla początkujących. Poprowadzi Cię on przez dostosowywanie Twojej strony WordPress i tworzenie pierwszych podstron. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym materiale.